Witajcie, kochani. Dziś znów spotykamy się w naszej wspólnej przestrzeni, by odpuścić to, co nie nasze i przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteśmy. Zamknij oczy i wróć do siebie. Być może dzisiaj jest ten dzień, kiedy czujesz się przytłoczona. Jakby ciężar spoczywał na twojej klatce piersiowej, a ramiona ciążyły, jakby dźwigały cały świat. Chcę, żebyś wiedziała, że nie jesteś sama. Jestem tu z tobą. Naprawdę. Nawet jeśli czasem wydaje się inaczej, prawda jest taka, że moja energia jest z tobą. Trzymam cię za rękę. Przejdziemy przez to razem. Zrobimy to spokojnie, oddychając. To wszystko, o co cię proszę. Abyś oddychała razem ze mną. Dasz radę? Obiecuję, że przynajmniej część tego ciężaru odejdzie. A może pojawi się przestrzeń na nowe, inspirujące myśli. Pamiętaj, jestem z tobą. Będziemy oddychać tak. Wdech przez nos, licząc do czterech, zatrzymanie oddechu na cztery sekundy, a potem powolny wydech przez usta, licząc do ośmiu. I tak przez cztery minuty. Na końcu poproszę Cię, abyś zatrzymała oddech na chwilę i wypuściła wszystko. Będę z Tobą cały czas. No dobrze. Jesteś gotowa? Połóż prawą rękę na brzuchu, a lewą na sercu. Weźmiemy teraz głęboki wdech przez nos. Otwórz usta i wypuść wszystko. Zrobimy to jeszcze raz. Głęboki wdech przez nos. Poczuj, jak brzuch się unosi. Zatrzymaj na chwilę. A teraz wypuść powietrze przez usta. Wspaniale. Wdech przez nos. Dwa, trzy, cztery. Wstrzymaj. Dwa, trzy, cztery. Wypuść wszystko ustami. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Rozluźnij szczękę. Trzy, Cztery. Wstrzymaj. Dwa, trzy, cztery. Wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wdech. Pozwól opuść ramionom. Cztery. Zatrzymaj. Dwa, trzy, cztery. Wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wdech. Dokładnie tak. Trzy, cztery. Wstrzymaj. Dwa, trzy, cztery. Wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jesteś bezpieczny, bezpieczna. Wdech. Dwa, trzy, cztery. Wstrzymaj. Wypuść. Wdech. Trzymaj. Wypuść. Wszystko jest dobrze. Wdech. Wstrzymaj. Wypuść. Bardzo dobrze. Wdech. Wstrzymaj. Wypuść ustami. Powoli wypuszczaj. Wdech. Dwa, trzy, cztery. Wstrzymaj. Dwa, trzy, cztery. Wypuść ustami. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ostatni raz wdech. Dwa, trzy, cztery. Wstrzymaj. Dwa, trzy, cztery. Wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Weź głęboki wdech przez nos, zaciśnij mięśnie pośladków, dolne mięśnie brzucha. Skoncentruj się na czubku głowy i trzymaj powietrze. Trzymaj. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wypuść wszystko.
Bardzo dobrze. Przejdź do swojego naturalnego wdechu i wydechu. Możesz opuścić swoje dłonie na kolana i oddychaj swoim własnym, naturalnym rytmem. Zauważ, czy cokolwiek się zmieniło. Wdech i wydech. Gdy poruszenia umysłu ustają, doświadczamy tego, kim naprawdę jesteśmy. Nie tym, co myślimy, nie naszymi emocjami, nie historiami, które się powtarzają, ale świadomością, obserwatorem, ciszą, która była tu zawsze. Spokój nie polega na kontroli. Spokój to pozwolenie. Pozwalam sobie nie reagować. Pozwalam myślom przepływać. Pozwalam sobie być. A wtedy to, co naturalne, powraca. Ciało się rozluźnia. Umysł cichnie. I właśnie w tym zatrzymaniu odnajduję dom.